Dzień dobry. To jest mój moc historyczny znowu, dotyczący wykupienie Bolesława, wykupienie ciała świętego Wojciecha przez Bolesława Chrobrego. Pokażę tutaj młodego Bolesława Chrobrego. Nie ma jeszcze korony, ma tylko taki, no, takie coś, która imituje, że on jest władcą Królestwa Lechistanu. No i wykupuje, to jest złoto, którym wykupuje ciało świętego Wojciecha. Użyłem do tego po prostu takich jasnych klocków, takie same jakie na głowie Wojciecha, yy, znaczy Bolesława Chrobrego. <laughs> To są ci, którzy w poprzednim mocku zabili go. Nie będę wam tłumaczyć, jak ich zrobić, bo po prostu możecie za tamten moc i zobaczyć. A to, to on wytłumaczę ja, jak zrobić Bolesława Chrobrego. Bolesława Chrobrego jako, no, już młodego, z bródką, pada w stroju żałobnym. Główka jest z Lego City. To to jest klocek, nie wiem z jakiej serii. Może być nawet z Lego Classic lub z innej, nie wiem. To jest kola z Lego Ninjago, te pierwsze stroje, więc no, jak chcecie go zrobić, to Ninjago Legacy, ale no, nie ma tutaj nadruczku, więc stary. Yy, strój jest z Lego Batman, a mieczyk z Lego Knights. Cyk, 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 cyk. No, no, on jest do, do obrony w przypadku, jakby oni go zaatakowali, ale nie mają takiego zamiaru. Przynajmniej chyba. A to jest Święty Wojciech z uciętą głową edition. Mm. No, zrobiłem go z Harry'ego Pottera. Zrobiłem go tego Wojciecha. Nie wiem, czy Harry'ego Pottera, kogoś z tego Hogwartu, czy jakiegoś Pobrartu. Nie wiem. Nie oglądałem ani nie czytałem Harry'ego Pottera. Może jakieś urywki. No. I tyle znam. Taki jest Święty Wojciech z uciętą głową.
No i on tutaj. A, i jeszcze jedno, to są schody do katedry gnieźnieńskiej. No da dawniej to nie była katedra, tylko to był kościół. No, katedra... Był to kościół, ale katedra, nie archikatedra. Bo archi to jest, to była w Niemczech i ar, i tylko biskup tutaj mógł być. No to, to tylko lekcja i tyle. Do widzenia.